Dobra, nagrywa się. Witam was, widzowie. To ja Uno i dzisiaj gramy w Andrzeja. Teraz ja nie żartuję, ta gra się serio nazywa Andrzej. To się nazywa Andrzej Horror. <laughs> I w ogóle jest coś tutaj reverse, jak widzicie, gonię go. Jestem Andrzejem w tym momencie. Oczywiście nie da. Zabiłem Mikołajka. Dobra, ale chodź tu bliżej, bo ty już... Ale cię nie słychać, wyłącz po prostu tą ładowarkę.
Mam 30%.
No to chodź, dobra. Widzowie, i to się ta gra się... Dam wam linka może, albo dobra, dam wam po prostu nazwę w opisie. Ta gra się nazywa Andrzej Horror. Naprawdę.
Najlepsza gra! To jest najlepszy horror świata, jakby.
Chyba najlepszy w Robloxie. Jeszcze Polak go zrobił, to już jest w ogóle imponujące, bo Polacy nie umieją robić gier, widzowie.
No właśnie. Myśmy się to
Jakby ja jestem jedynym Polakiem, który się w ogóle przykłada w robienie gier. Nie generuje nic przez AI.
O, dobra, idziemy, idziemy.
Dobra.
Ty też będziesz za AI.
O nie, jestem Hanką! Nazywam się Hanka.
Tak.
Chcę zobaczyć Andrzeja, jak on wygląda.
Co jest? I co ja mam? Co ja mam?
Andrzej! Zobaczcie no! Idzie tu Andrzej! Jakiś taki prawdziwy masny bez mnie goni, nie? Andrzej! Andrzej!
Jest tyle pokoi.
My love be like ooh, ah.
Ja to jest fajnie!
Nie, Andrzej!
Proszę cię, Uno, no wejdź. No to jest razy z Andrzejem.
Andrzej! Gdzie jest Andrzej? No nie! Andrzej wygrał, widzowie!
Wygrał. Let's go, gratuluję ci, Jake.
Co to jest w ogóle?
No bo to jest.
Ej, ale co to w lobby mi powiedz.
Nie to mam podstawkę.
Działaj! Ej, Andrzej to... O kurde, to piszczy.
No bo zaraz wybuchnie.
No bo to jest bomba dymna.
Właśnie.
Dobra, widzowie, lecimy dalej.
Lecimy, to jest najlepsza gra. Gramy w to bez końca.
Dobra.
Co to jest? Ja góra, ja myślałam, że to jest taki słaby do mnie, a to nagle taki mocny. A to jest
Ja myślałem, że to ma tylko te piętraka takie małe, widzowie.
No ja też, że tam nagle schody, taki mały pokoik.
Jestem Andrzejem.
Let's go.
Modyfikator ciemno. O proszę.
Nie, ale dobrze.
Idziemy, widzowie. Andrzej ciemno.
Ale to jest spoko, tu jest kuchnia.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Hanka? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Hanka?
Idzie?
Cześć.
Czy?
Nie ma tam się kampienia jakby co. Hanka. Ty się nazywasz Hanka, człowieku.
Nie!
Gdzie ty?
Skąd las tu jest?
Gdzie? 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 Świętym Przemie.
Oczywiście to jest mega akord zrobię.
No to jest najstraszniejsza gra na świecie, widzowie. ANDRZEJ.
Taka zalamka. Nigdy jej nie ma.
XD. Pingwin.
Ej, dalej skaczemy. No dalej, stój.
Dalej, skacz. No nie no!
No nie, ten ANDRZEJ!
Dobra. Scenko.
No.
Powinien być Andrzej Duda. A co jak tu chodzi o Andrzeja Dudę?
Nie, no ANDRZEJ jest.
No, dobra, nawet nie wiem, co ja gadam, nie?
Ale to jest taka gra.
Ale ta gra się nazywa Super. To pozdrawiam.
No właśnie. Dobra, nie,
Jestem Andrzejem!
ja jestem.
Ja mam nianię elektroniczną, widzowie. ANDRZEJ się obudził, proszę państwa. Widziałem, jak schodzisz na dół, Hanka. Jak to się postawia? O, tu.
Nie wiem.
Dobra.
To są za pokoje. Co to jest?
Gdzie ten ANDRZEJ? Znaczy Hanka, znaczy nie wiem. O, tu jest! Zwiedza! Ja też chcę pozwiedzać.
To jest dziwne.
Co to jest?
No wiem właśnie.
A tu?
Tam nie, tam jest zamknięte.
Tu już się nie dotworzyć.
No bo tam jest żaden klucz.
Ciekawe, gdzie te klucze są.
Wiem właśnie, chyba ich tu nigdzie nie ma.
Jesteś w pułapce.
Ej, ej!
ANDRZEJ przez
To możliwe wygrać Hanką. To jest niemożliwe wygrać nią. O. Jak ty będziesz
Jak Rysiek był Andrzejem, to to było zbyt sketch.
Jeśli ci być dwa razy już wystarczy. No, chyba klucz odkryłem. Ale ja znam te klucze, nie?
Dobra, widzowie? Dobra. Obym ja teraz był Hanką.
Ja wiem, który z nich to jest ten golas.
Ten.
Ten największy.
Możliwe, tylko że oni są wrośnięci w ziemię.
Tych małych nie widać, bo oni są cali, a ten jest ogromny, więc nie widać.
Jestem Andrzejem i się zbagowałem w łóżku. W ogóle co jest z tą kołdrą nie tak?
Jeszcze na
Widzicie to? Niania. Niam, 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 niam.
I tu coś jest. O kurczę, kubel z piwa mi.
No. Kanka już zwiedza.
Ej, ale tam jest piwo. W kiblu jest piwo.
Piwon.
To jest... Szyja.
<laughs> Bombowy Andrzej.
Kopalnia.
Bombowy Andrzej.
Kopalnia Andrzeja.
Bombowy Andrzejek.
Coś jest.
Łysy giat.
Kurczę.
Łysy giat. Łysy giat.
Nie.
Łysy giat Andrzej. Łysa pałka. Widzicie, jaki bobas? A ta bomba to dalej jest ta bomba.
Ona cię spowalnia, to zrozumiałem, że to cię spowalnia.
Ciepłe jajka mini Majka.
Podwójna światło!
I this video can get the same number of likes, comments. Dobra, obym ja teraz był Hanką.
Ja lubię być chętną. To jest mega.
<laughs> Jak ten życie goni. La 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 la.
To jest najlepsze. Będą zbiorek klejnotów.
<laughs> Widzowie?
Teraz sobie nagramy zbiorek klejnotów.
No, tego musi Pepsi przyjechać.
2 na 2 będzie. Nie, to będzie boss. I klejnot.
Andrzej jest trochę szybszy niż zwykle.
Czemu?
Nie wiem, ale zobacz, jestem faktycznie szybszy.
Użyłeś Hanka. Gdzie on jest? No to nie wiem, gdzie ty jesteś.
Zgubił się. Jest tam.
Gdzieś mnie we... Czerwony klucz! Ty debil! Ej, ja muszę zobaczyć spokój. Gdzie jesteś? Ja się siebie cykam.
Andrzej!
Ale ja mam zielony klucz!
No trudno, no.
To jest czerwony!
Dobra, widzowie, chyba to na tyle, bo ta gra się robi coraz nudniejsza.
Nie! Weź, ja nie wiem.
Dobra, widzowie, siema, elo, cześć, nara!